Dzień dobry. Witam 28 grudnia na początku małego, małego szlaku beskidzkiego. Będzie to moje zimowe przejście. Idę ten szlak po raz drugi. <laughs> Tak, dzwony, dzwony biją, aby dać znać wszystkim mieszkańcom, że rozpoczynam mały szlak beskidzki. Idę go po raz drugi. Pierwsze przejście wiosną. Tym razem miałem ochotę zrobić to w bardziej niekorzystnej aurze. Liczyłem na zimową aurę, na śnieg. Prognozy zapowiadają co prawda opady śniegu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że tutaj mnie tak w miarę widać. Pierwsze kroki na szlaku już za mną, przede mną 137 km dobrej zabawy. Taką mam przynajmniej nadzieję. Pierwszy większy szczyt udało się zaliczyć. 808 metrów. Faktycznie troszeczkę trzeba się napracować, podchodząc. Praktycznie fajną zaletą tego szlaku jest to, że idąc od Straconki bardzo szybko wychodzi się z cywilizacji. Od razu zaczyna się las, dość ostre podejście. Zima, jak widać, no raczej słabo w wyższych partiach. Tak jak tutaj na wysokości około 800 metrów, jak widać, jakieś resztki śniegu leżą w bardziej zacienionych miejscach. Troszeczkę tego śniegu zostało. Tam był moment, gdzie były takie trochę widoki, troszeczkę się tam odsłoniło i faktycznie widać, że w wyższych partiach taki cukier puder <clears throat> leży. No, wygląda to z daleka fajnie. Oczywiście mały szlak beskidzki generalnie jest szlakiem mało widokowym. Praktycznie ta część, którą teraz idę, czyli od Straconki do chatki na Potrójnej, jest chyba najbardziej widokowa. Zalicza tutaj m.in. Górę Żar czy Kiczerę, z której są bardzo ładne widoki, oczywiście przy ładnej pogodzie. A ja na taką liczę, żeby była ładna, więc Więc chyba będzie ok. Niestety od tej strony bardziej mniej zalesionej, jak widać, jest zachód. Od tej strony jest wschód, więc widok będzie raczej kiepski na wschód słońca, ale mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja zrobić kilka fajnych zdjęć na wschodzie słońca, a może nawet i na zachodzie, bo dzień krótki. Coś Wam pokażę. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Jeden z fajniejszych widoków dzisiaj. Od strony oczywiście wschodu słońca. No właśnie po to się chodzi w góry, żeby móc oglądać takie rzeczy. Oczywiście chodzenie po szlakach, czy to długo, czy średnio dystansowych, nie jest tylko wąchaniem kwiatków, że przez cały czas mamy <clears throat> jakieś niesamowite, piękne widoki. Najczęściej jest to mozolne dubanie, dubanie krok za krokiem. Po prostu prymitywny marsz. Najczęściej niewiele się dzieje. Często idzie się ulicami, przez jakieś miasta, wsie, polami. Ale takie spektakularne widoki, jak ten, który był przed chwilą, między innymi, no to właśnie po to się wychodzi w góry, po to się idzie szlakiem. Może czasami trzeba przejść 20-30 kilometrów i nie zobaczy się nic fajnego, a na koniec ogląda się właśnie taką perełkę, czy to w tej tak zwanej złotej godzinie, kiedy zachodzi słońce. Wtedy jest naprawdę pięknie. Dzięki temu, że idę teraz w grudniu, dzień jest o wiele krótszy, więc myślę, że będę miał okazję <laughs> popatrzeć na zachody słońca. Co prawda pewnie za drzewami, bo tak jak wspominałem, szlak jest raczej mało widokowy. Wybrałem go też z tego względu, że jeżeli faktycznie miałyby być duże opady śniegu, jakieś zawieje, jakieś zamiecie, to te drzewa jednak trochę ochronią. Nie jestem wprawiony w chodzeniu zimą po górach, nawet bym powiedział, nie za bardzo mi się to podoba, no nie za bardzo mi się chce chodzić zimą po górach. Dlatego <laughs> chciałem wyjść z tej tak zwanej strefy komfortu i może przekonać się, no ale jak na razie zima jest dla mnie łaskawa. <laughs> Niestety takie podłoże jest dla mnie fatalne. Mam bardzo ślizgie buty.
Najchętniej już teraz bym założył raczki, ale no nie ma sensu, bo to są tylko fragmenty. Buty są ciepłe, z tego względu je wybrałem, ale <laughs> no ich podeszwa to jest fatalna. Mam nadzieję, że <laughs> no nie przewrócę się. Ale jak to powiedział klasyk, nieważne ile razy się przewrócisz, ważne, że wstałeś. Więc tego się trzymam, że tak właśnie będzie. Tyle ile upadków, tyle powstań. Oby tak było. Oczywiście bez większego uszczerbku na zdrowiu. Bez żadnego uszczerbku na zdrowiu <laughs> najlepiej. <laughs> No tak, tak to się wydarza. Oczywiście pierwszy dzień na szlaku jest zawsze taki troszkę dziwny, chaotyczny. Nie jestem jeszcze tak wprawiony w marsz. Śpieszę się, chciałbym jak najszybciej gdzieś dojść, coś zobaczyć. Już na kolejne dni, drugi, trzeci dzień już spowalniam, już jakby to powiedzieć, przechodzę w ten tryb marszu, gdzie <laughs> zaczyna się po prostu takie współgranie ze szlakiem, kiedy już zaczynasz czuć, że kroczysz po szlaku, po ścieżce i wtedy zaczyna się fajnie, już wtedy plecak przestaje ci ciążyć, jest jakby taką integralną częścią ciebie, twoich pleców i wtedy zaczyna się takie flow, że po prostu idziesz, nie do końca o tym myślisz, ale czerpiesz z tego niesamowitą przyjemność. I pewnie tutaj też tak będzie. Jest to też jedno z fajniejszych rzeczy, które uda mi się zrobić, bo będę szedł nowy rok, czyli <laughs> zaczynam w tym roku, skończę w przyszłym roku, więc... <laughs> A to nie jest El Camino. <laughs> Ale no cóż, tak bywa. No nic, rozgadałem się trochę. Trochę przyspieszę. Jak widzicie, musiałem zdjąć czapkę, bo trochę mi się czacha zagrzała. Już tutaj niedługo będzie taki punkt widokowy, pewnie go kojarzycie z nazwy. Ja go nie kojarzę dokładnie. Taki krzyż, jest to punkt widokowy chyba na Bielsko-Białą. Tam planuję zrobić taki techniczny, termiczny postój, to znaczy się ściągnąć coś, założyć bafa na głowę, ponieważ w czapce jest mi troszeczkę za ciepło. No ale to za jakąś krótką chwilę.
No i mamy to przełęcz u panienki. <laughs> Ktoś sobie zadał trud, ubierając choinkę tutaj. O, ogólnie fajnie. No cóż, na przełęczy u panienki mamy tutaj coś takiego. Zawsze taka <laughs> legenda. Jest ukryta miotła za tym pomnikiem, która podobno jest od zawsze. Sprawdzę. No jest, ale się zmieniła, bo kiedyś była tutaj taka zwitek miotła, nie wiem <laughs> jak ona się nazywa, ryżowa, znaczy nie ryżowa, no taka miotła, na której latają babajagi. Tutaj troszeczkę widoczki się też zaczynają. Chmurki jeszcze są poniżej. Piękna pogoda dzisiaj się zapowiada. Fajnie, fajnie trafiłem. Podobno jest takie okno też pogodowe w górach. Najładniejsza pogoda gdzieś tam w innych województwach. Nie wygląda to za ciekawie. Wczoraj też wyjeżdżając z domu, pogoda była kiepska, pochmurno, cały dzień mżyło. No spójrzcie, jak pięknie. Nie wiem, czy to będzie widać tutaj dobrze na kamerze, ale jest naprawdę, naprawdę fajnie. Jakoś tak nie czuję potrzeby śpieszenia się, chociaż dzisiaj do pokonania mam dystans około 30 km, więc na pewno zaliczę ciemność. No jest pięknie. Jest uroczo. Więc tworzy się taki klimat. Mam nadzieję, że to pozostanie ze mną do końca tego szlaku. No cóż, zobaczymy. Nisko na <clears throat> Chrobaczej Łące. W zasadzie dom turysty. A w sumie można powiedzieć, że dużo złego słyszałem o tym miejscu. Że zamknięte, że wyrzucają turystów i tak dalej. Ja chyba trafiłem dobrze. Zjadłem pyszną jajeczniczkę, która da mi energię. Ale co jest najlepsze, idąc tutaj na wiosnę, tu niedaleko już jest ten metalowy krzyż. <laughs> Przyszedłem tutaj praktycznie pędząc. W ogóle nie zauważyłem tego miejsca. On jest dosłownie 10 metrów od czerwonego, małego beskidzkiego szlaku turystycznego. Być może wtedy był zamknięty. Być może wtedy bym nic nie widział. A pójdę sobie tutaj troszeczkę, zetnę drogę. Ostatni widok tutaj. Fajne miejsce. Co prawda trochę zimno, nie napalone, ale jajeczniczka ciepła.
Do tego chlebek. Jajecznica z 3 jaj. 17 zł. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Wydaje mi się, że cena taka <clears throat> przyzwoita. No a tutaj obiecany metalowy krzyż. Wow! To Międzybrodzkie, a to zapora Porąbce? Porębce? Porąbce? Jakoś tak. Także gdzieś stamtąd przyszłem, wszedłem, a przed nami Góra Żar. Góra Żar do łatwych nie należy. Powietrze tutaj takie lekko zamglone, jakby wilgoć. Juhu! O! Góra Żar 761, bajeczka. Pięknie. Widok na górę Żara, dokładnie na zbiornik elektrowni szczytowo-pompowej. Z góry Kiczera, moja chyba ulubiona góra na Małym Szlaku Beskidzkim. A tak darzę ją jakimś sentymentem. I te morze mgieł. No pięknie, pięknie to wygląda naprawdę. A na samej Kiczerze zaraz tam pójdziemy, zobaczymy, co tam widać. Z tego, co kojarzę, właśnie fajna wiata zasłonięta z trzech stron. Miejsce ogniskowe. Chyba też jakaś pieczątka tutaj kiedyś była. Ale nie wiem. Takie rzeczy lubią ginąć.
Ale zaraz się przekonamy. A jak to wygląda? No i widok z drugiej strony. No jest spoko, tak jak było. Niewiele się pozmieniało. Zobaczymy, czy jest pieczątka. Pieczątka z drugiej strony, miejsce na ognisko. No, spokojnie można nawet spać. Pogrzebiemy. Pogrzebiemy. Wow. A. No tak. Apteczka, pieczątka, książka. O, zostawimy. Jak jest, nie będziemy się wpisywać. Kiczera 827 i panorama.